Witam. Chciałam dzisiaj Państwa zaprosić na popatrzenie na rabatę z magnoliami. Jest to duża rabata, magnolie rosną na wrzosowisku wśród innych roślin. Już oglądaliśmy część tej rabaty przy okazji innej magnolii. Teraz popatrzymy, jak to wygląda po tej drugiej stronie. Zapraszam. To właśnie jest ta rabata. Przedtem oglądaliśmy rabatę i oglądaliśmy magnolię, która mniej więcej tutaj rośnie. Natomiast teraz proszę spojrzeć, mamy tu dwie piękne, duże magnolie, jedną tutaj, drugą tutaj. I to wszystko rośnie na wrzosowisku. Przez to wrzosowisko przepływa strumyk. I też tutaj mamy takie miejsce wypoczynkowe nad strumykiem i tutaj ta cała część, gdzie mamy różne inne rośliny oprócz strumyka, oprócz magnolii i wrzosów. Proszę spojrzeć, jak to wszystko wygląda. Magnolie duże, dorosłe. Ta część ma około 24-25 lat. Tutaj teraz mamy właśnie miejsce wypoczynkowe znajdujące się nad strumykiem. Jedną z roślin, które mamy na tej rabacie, to jest pieris, doskonale roślinka przystosowana do kwaśnej ziemi. Tu mamy piękną magnolię, obok której rosną dwie azalie wielkokwiatowe oraz rododendron, duży rododendron wielkokwiatowy. W momencie kwitnięcia magnolii azalia wielkokwiatowa jest jeszcze bezlistna, natomiast rododendron jeszcze nam nie kwitnie. Tutaj pod magnolią rosną i barwinek, i hedera, które bardzo ładnie nam wyścielają całą przestrzeń. Są tutaj także różne byliny cebulowe, a oprócz tego znajdują się drzewa i krzewy liściaste oraz iglaste. Tu widzimy buka Purple Fontaine, taka bardziej przewieszająca się jakby forma, która w tej chwili jakby ginie wśród magnolii, natomiast w późniejszym okresie, ponieważ listki są czerwone, a magnolia ma zielone listki, bardzo ładnie się odcina tutaj od całości tej rabaty intensywną czerwienią na tle zielonych liści. Na dole widzimy natomiast hederę.
Jest to pnącze, które nam pięknie tutaj się po tej powierzchni całej rabaty rozrasta, ładnie ją zarastając. Hedera sama jest posadzona w tej części, tu, i to jest zabudowana studnia. Tam jest ustawiona zwykle w sezonie pompa, która pobiera wodę do podlewania z tej studni. I studnia jest obudowana kamieniem i na to wszystko została posadzona hedera, która się nam tutaj pięknie pod tymi roślinkami rozrasta i zakryła już całkowicie tą studnię, także ona jest prawie że niewidoczna. Natomiast w momencie kwitnienia magnolii stanowi właśnie takie zielone tło, zimozielone, to należy zaznaczyć, dla wspaniałych kwiatów magnolii. W tle widzimy cyprysika, takiego nutkajskiego, o takich przewieszonych gałązkach. Też stanowi ciemne tło dla różowych kwiatów. Cała ta rabata to jest głównie wrzosowisko i jest to rabata usytuowana przy ścieżce obok górki. Tu po lewej stronie widzimy lekką górkę, wzniesienie. Magnolia już rośnie na brzegu tej górki. Tutaj mamy natomiast główną część wrzosowiska i przejście, proszę popatrzeć, teraz idziemy od strony oczka wodnego, przejście przez strumyk do tego miejsca wypoczynkowego, którego przedtem widzieliśmy. Natomiast bezpośrednio pod magnolią rosną nam azalie, tak jak tu widzimy, tam wcześniej był rododendron, a tu mamy, proszę spojrzeć, zimozielony barwinek, który też pięknie nam zarasta tą całą przestrzeń, zajmując jakby tą rabatę. Wszędzie tam, gdzie nie rośnie wrzos, mamy barwinek lub w dalszej części hederę. Proszę popatrzeć, jak to fajnie wszystko jest zazielenione. Tu już zaczynają nam się wrzosy, o w tej części oraz w tej części. Irys to jest akurat roślinka, która rośnie już w części wodnej, czyli w strumyku. Tu mamy po tej stronie mamy azalię i tu ta gałąź to jest gałąź magnolii. To jest widok w maju, gdy już iglaki zaczęły ładnie przyrastać. Tu mamy spojrzenie właśnie na azalie, które rosną bezpośrednio pod magnolią. Tu mamy azalię jedną, drugą, trzecią, a te gałęzie i ten pień to jest nasza magnolia, która w tym wcześniejszym ujęciu była właśnie widoczna w momencie kwitnienia.
Proszę popatrzeć, jak pięknie obrosły azalie wielkokwiatowe podstawę magnolii. Znowu magnolia prowadzona na niskim pniu i wszystkie rośliny posadzone w momencie sadzenia także magnolii. Tu widzimy właśnie tą rabatę w całej okazałości, czyli mamy dużą magnolię oraz azalię żółtą i azalię pomarańczową. Tu mamy obsadzenie z barwinka. A jeszcze mamy żółtego berberysa, tam w przedniej części o te gałązki, co widzimy, jest rododendron. Klon już troszkę dalej rośnie, się wydaje, że on jest blisko, ale w rzeczywistości jest kilka dobrych metrów od magnolii. I tu jeszcze popatrzmy, jak wygląda ta część wypoczynkowa ta na wrzosowisku w momencie sierpnia. Proszę popatrzeć, tak to wygląda. To jest znowu widok na te azalie, które mamy tutaj, tu i magnolia jest w tym miejscu. Natomiast tu mamy właśnie to wrzosowisko. Między innymi na wrzosowisku możemy też dać rośliny inne kwaśnolubne. Tu w tym momencie mamy posadzony kiścień. Natomiast to są hibiskusy błotne, które się pojawiają w późniejszym okresie. U nas hibiskusy błotne rosną jako bylina, czyli całkowicie na zimę nam znikają, natomiast pojawiają się gdzieś, zaczynają kiełkować początek maja, jak jest bardzo zimna wiosna, to nawet później. Natomiast w sierpniu pojawiają się kwiaty. Są to ogromne kwiaty i piękne kwitnienie. Z tym, że trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że wiosną tu nic nie mamy. I takie miejsce wypoczynkowe nad strumykiem, przy hibiskusach, azaliach i magnoliach. Bardzo fajna, fajna, fajna sprawa, a jednocześnie mamy tutaj ścieżkę, która przechodzi przez strumyk i prowadzi nas dalej do ogrodu wzdłuż wrzosowiska. Wrzosowisko w pełni kwitnienia w okresie właśnie jesieni. I wiąz, odmiana płacząca, szczepiona na pniu. Tutaj jak spojrzymy, to w tej części widać, to są wcześniejsze zdjęcia, jeszcze tak bardzo nie była ta grodka zarośnięta i tutaj właśnie widać tą grodkę wybudowaną na studni, w środku jest pompa. Po tym czasie te pierwsze zdjęcia, które widzieliśmy, już jest całkowicie, prawda, ten kamień zarośnięty. Natomiast magnolię mamy o tutaj. To jest drzewko magnolii, tutaj mamy tego buka Purple Fontaine. I lekka góreczka dla urozmaicenia krajobrazu. Czyli widzimy drugą stronę naszego wrzosowiska, jak to wygląda od strony tych pozostałych magnolii. Mamy tutaj i kolor, i byliny, i fajny wygląd właśnie tego wrzosowiska. Dziękuję.
Dziękujemy za obejrzenie Kolorowego Ogrodu TV. Dziękuję i zapraszamy na internetowy kolorowy sklep ogrodniczy. Kolorowy ogród, kolorowy ogród, kolorowy.